B czysto.
Gdzie on?
Czekaj!
Nara. Eee!
Strzelał, strzelał. On w piachu, jo? On kurwa w piachu!
Ej! Jezu! Jakim piachu!
On jest w piachu!
<laughs>
Położę to mnie nie będzie wiedział, ale...
Mogłem tym autem wjechać na budynek i zro- zrzucić się z autem.
Ale to z autem, żeby tam wyjechać tym trakiem, to powiem ci, że...
Nie, od prawej po prostu, tam jest przejazd.
Nie no, w sumie wiesz, jak tam już biłeś, to oni wiedzieli o twojej pozycji. Kurde.
Tam.
Zajęcia nie masz.
Nie, bez zajęcia to jest chujnia.
Zajebiście jest, Tomek.
Zajebiście, kurwa. Wpyte jest, kurwa, zajebiście.
Konek.
Tomek, tylko prawo kon.
Dawaj was, chodź. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Gala, gala leży.
Sprawdzaj pod drewnem, pod drewnem, pod na drewno wchodzi.
Oraz leży.
Pod drewnem.
I sandwich.
Schody.
To, o nie, to, to nie, to Lusia to schowaj. To nie są zabawki dla dzieci akurat.
Woli strzelać, ktoś zgadł. Francja to też nie jest. Chorwacja? Nie, to nie jest Chorwacja.
Weź trochę, bo widać mojego pryszcza na tej kamerce. Mogłabyś przełączyć Łucja na inną kamerę? Żeby nagrywanie puszczać, oho. Ja nie potrzeba. Ła.
Nie, słuchajcie, kurde, nie.
Lucia śpi?
Nie, nie śpi.
Aha.
Według was, jak się skończy papier na przykład toaletowy i wy bierzecie ostatni listek, prawda, w toalecie, albo...
Cześć, Myszę.
Albo na przykład, jak się skończy, jak się skończy kawa w ekspresie i robicie sobie z ostatnich ziarenek kawę, to kto powinien uzupełnić ten papier, albo kto powinien dosypać tej kawy?
Osoba, która chce zrobić kolejną. No widzisz. Co się dzieje, Lusia? Co to za wrzaski? Bo ja bym teraz jakbym matkę słyszał teraz, no. Ale klimatyzatora nie...
One teammate. No fucking way, one teammate.
Side. One on side from top.
Nie wiem,
Ja na B S ie.
Idę na dół. No.
Paka u góry.
To twój smok czy ich?
Mój, mój. Jest chujowy, ale jest dobry.
Pal.
Proszę, gale.
No mam.
Fajna zabawa. Ja pierdzielę. Nie, no dobra, nie gram z tą snajperą.
Mam jednego.
Ty źle celujesz.
Czerwona może być.
Tak, może być, może być. No nie tak.
Wow.
Fleszuje ktoś, uważaj. No, fleszują, kurwa, ostro.
Fleszuję pod kabel.
Nie. Jak ta trójka znowu leży, kurwa, przed hangarem. Kurwa.
Na kurniku jest, no co my robimy?
Pod gniazdem.